Z okazji Dnia Strażaka, czwartego maja, nasza redakcja składa wszystkim strażakom najserdeczniejsze życzenia. Dziękujemy za Waszą odwagę, poświęcenie i gotowość do niesienia pomocy o każdej porze dnia i nocy. Wasza praca to nie tylko zawód, ale prawdziwe powołanie, pełne ryzyka, odpowiedzialności i troski o drugiego człowieka. Życzymy Wam bezpiecznej służby, zawsze szczęśliwych powrotów z akcji, zdrowia, siły oraz satysfakcji z każdego uratowanego życia i mienia. Niech ogień płonie tylko w Waszych sercach, z dumy i pasji do tej wyjątkowej misji. Dziękujemy, że jesteście. Z wyrazami szacunku Marcin Onderski, redaktor naczelny Wawa Hot News dwadzieścia cztery. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, S M S lub po prostu zadzwoń pod numer sześćset trzy dwieście siedem czterysta sześćdziesiąt pięć.